Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym każde wpłacone przez was trzy złote na G cztery Skins z kodem DRUSZOK to szansa na ciekawe nagrody. Wystarczy, że wyślesz jedynie potwierdzenie wpłaty na kanał wpłaty. Zresztą wszystko macie na Discordzie. Cześć, z tej strony DRUSZOK. Dzisiaj jesteśmy Classic, Classic, Classic na G cztery Skins, na G cztery Skins lub na G, G cztery Skins albo na G cztery G cztery Skins albo na... już nie wiem. Przypominam, kod DRUSZOK, pięć procent więcej do ładowania, a na stronę wpłacicie sobie czym tak naprawdę chcecie, PaySafeCard, Blik, przelewy, krypto, skiny, skrill, czym chcecie, tym sobie wpłacicie. Pamiętajcie, jeżeli jesteście pełnoletni, możecie sobie tutaj pobawić. Darmowa skrzyneczka z moim kodzikiem, więc wydaje mi się, że to spoko. No może nie ten Umpix, ale ile ten Ump? pięćdziesiąt groszy prawie, że za darmo. No zawsze coś mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale to już klasik. Na starcie wlećmy sobie w covercika, może raz. Skrzynia covert, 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 covert. Okej, to jest darte chyba trochę, więc to nie za dużo. Niestety. Niestety, nie tym razem. Przejdźmy sobie na A W P. cztery razy A W P. No jakby dała jakąś fajną A W P tutaj dla mnie. No to nie jest, już tu nie widzę żadnej ładnej A W P. Czyli pojęcie względne, ładne to jest, rzeku, to jest każ-, dla każdego co innego jest ładne, ale może drogiej A W P nie widziałem, to już Fever Dream jest gdzieś. Ten Fever Dream, no nie wiem, to chyba nadal nie zwróci ten Fever Dream. czterdzieści złotych, dobra, przejdźmy sobie jeszcze może do pięć siedem. Może pięć razy FIFA siedem. Zobaczmy, co nam ciekawego pięć siedem rzuci tutaj. Angry Mob. Body. Ubudi. To będzie chyba spoko. O jedy, to nie jest, to, to nie jest spoko, to nie, nie, nie tym razem. Przejdźmy sobie może, dodajmy co w ogóle z ostatniego tej odcinka, co było. Hops, hops. Przejdźmy sobie może tutaj do Robo. Dwa razy Robo, sto dwadzieścia złotych. Jakiś tutaj, o, no nie no, ta Hyperbestia, ale no nie, no tu słabo. Tu było słabo, już nie otwierajmy tego. Może smart move zróbmy. Mądry ruch trzy razy sto pięćdziesiąt ziko. Są tutaj spoko skiny, da się je trafić. Ale chyba nam nie jest pisany tylko control panel, a ten control panel to nie chcę na to patrzeć, idziemy dalej. Bo po prostu sami widzieliście, co się przed chwilą stanęło się, co się stanęło się, to się nie stanie się. Skrzynia Bobby. Ciągle zbieram głowy, tak jak Boba Fett. Tara ta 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 ta, a my dostajemy. Dobra, nieważne. Nie chcę na to patrzeć. Może bitwa, bitwa teraz, bo już, bo, bo, bo widzieliście. Bijmy sobie trzydzieści złotych. Jedno otwarcie, to zgarnie wszystko. Nie bot Henry, bo bot Henry ma tutaj wtyki. Albo nie bot Henry. Ja to zgarniam, ale i tak.
I tak w plecy. Myślałem, że bot Ender, że bot tutaj. Nie no wiadomo. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Oczywiście się śmieję. Mm. czterdzieści osiem złotych za często dostajemy z A W P. Znaczy z jakiej A W P? A W P była na zdjęciu. No jakby chociaż te glowsy były. No to tylko... No nie, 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 nie. Ja bym sobie kliknął Chase. Pierw testowym. I teraz lecimy. Naprawdę. Ze skrzynią. Hasę. Okej, twoje... Stój! Dobra, to też jest dobrze. A W P cztery? Stówy? cztery prawie, że dobra. Nie będziemy tego sprzedawać, zostawimy sobie na kontrakcior jakiś. Ale okej. Może teraz sobie otwórzmy fuzję. Dwa razy pięćdziesiąt ziko. Skrzynia fuzja, która przyniesie nam... Nie, nie przyniesie nam nic. Powalającego nam nic to nie przyniosło. Może tutaj byśmy sobie wrócili Andrew. E, Fuse, co ja gadam. Fuse, Andrew jest na tym, na zdjęciu. I dwa razy skrzynia Fuse. sto złotych, no jest mocno, mocno, że przeciętnie. Um, hmm. Dobra, jeszcze raz Chase. Teraz dwa razy nie odda, wiedziałem, i teraz odda. Ten Big Brain. Trzy razy, no musi teraz oddać. Jednak nie musi, dlatego otwieramy sobie trzy razy. I lecimy z tym tutaj na kontrakt. Na kontrakcik. Na kontrakcik. Wszystko oddało. Elegancko, elegancko. Wszystko tutaj nam oddało. Więc tak jak obiecałem, robimy kontrakt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. tysiąc trzysta złotych. Nóż, nóż za więcej czy za mniej? No tysiąc dwieście, nie ma wielkiej lipy. Nie ma wielkiej lipy. Jeszcze sobie tutaj otwórzmy trochę tej waluty eventowej. Może jedną skrzyneczkę taką. Taką jeszcze, tą droższą. To nie jest chyba nic takiego wow. Chociaż spoko, ty to jest wow, to, to okej. Zwracam honor. Jeszcze sobie bym otworzył za sto czternaście Valianta. I zrobimy sobie y, przedmiocik, wygenerujemy StatTraku, czy to się zwróci? Chyba tak. Okej, ładnie. Nie to, że mamy jeszcze, patrzę. Mamy zysk z tego. To jeszcze mamy walutę eventową, gdzie sobie też dostaniemy skina jakiegoś, nie? Tu czterysta pięćdziesiąt jakoś dużo to nie jest, ale złoty pięćdziesiąt dwa, coś takiego. pięć złotych. Więc dla mnie spoko propozycja, spoko propozycja. No i co? Moja skrzyneczka, nie moja, ale za darmo z moim kodzikiem. Otwórzcie sobie, o, dostaniecie sobie takiego, taka za darmo. Myślę, że warto. Złotóweczka za darmo? Spoko, spoko deal. Cześć.